Narodowy pokaz zaczął się wczoraj dość szczęśliwie dla nas, ponieważ udało nam się wygrać klasę ogierów dwuletnich. Dzisiaj znowu wygraliśmy klasę klaczek dwuletnich. Najbardziej się cieszymy z tego, że jest wspaniała pogoda. Konie prezentowane w pięknym słońcu, no, to jest zupełnie inny widok niż pokazywanie ich w hali wewnątrz. Jednak naturalnym środowiskiem koni jest łąka, jest pastwisko. To też one o wiele lepiej się prezentują.
Pielęgnacyjne przygotowanie konia do pokazu polega przede wszystkim na tym, że trzeba konia przynajmniej raz umyć. Bo normalnie jak konie wychodzą u nas wszystkie na pastwisko codziennie, no to wiadomo, że się tarzają w piasku i na trawie, więc jeśli trzeba go przynajmniej raz, dwa razy umyć. Jeśli to jest siwy koń, no to specjalnymi szamponami wybielającymi. Po umyciu pryska się specjalnymi sprayami, które nadają połysk sierści, grzywie i ogonowi i powodują, że dużo łatwiej później tego konia wyczyścić. Później już przed samym pokazem, no to trzeba konia jeszcze raz rozczyścić, wyszorować kopytka do czysta przed polakierowaniem. Trzeba wytrzeć nozdrza, oczy na mokro, żeby resztki kurzu i brudu z pokarmu usunąć. No i później można oczy i nozdrza maluje się albo specjalną też wazelinką do tego przeznaczoną, albo można użyć oliwki dla dzieci.
Michał przywiózł troszeczkę koni. Przywiózł konie, które walczą bardzo dobrze, jeżeli chodzi o młodzieżowe klasy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Na pewno w jakiś sposób liczymy w tej klasyfikacji na klaczę Mandoria, która była w kwietniu już czempionką w Las Vegas, czempionką świata. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało.
Czekamy z niecierpliwością na klasy starsze. Tam będą prezentowane już właściwie takie gwiazdy Klacze, które już mają wiele czempionatów za sobą, będą występować tutaj czempionki świata, czempionki Europy, a ciągle jeszcze nie czempionki Polski. To świadczy o potężnej konkurencji, jaką mamy tu wewnątrz w kraju, bo wydawałoby się, że czempionat krajowy powinien być łatwiej zdobyć jak międzynarodowy. Otóż nie. Otóż bardzo wiele klaczy zdobywa te najwyższe laury na świecie. Mamy tu czempionki Stanów Zjednoczonych, czempionki świata, czempionki Europy, a ciągle jeszcze nie mają tego najważniejszego dla nas tytułu czempiona Polski.
18,5, głowa i szyja, 1 metr.
Oczywiście czempionat narodowy to jest święto hodowlane. Cieszy ogromnie to, że z roku na rok mamy coraz więcej uczestników, bo już nie tylko stadniny państwowe rywalizują ze sobą, ale coraz więcej stadnin prywatnych. Zresztą odnoszą sukcesy, jako że do dekoracji wychodziło już tu kilkunastu prywatnych hodowców. To pokazuje, że jednak ten poziom hodowli w Polsce rośnie bardzo szybko, że ludzie, którzy zajmują się hobbystycznie hodowlą koni arabskich, mają coraz lepsze rezultaty.